Ej, kurwa, Soulsy na gitarze gość gra.
Z roku 2022, no bo przecież nie będziemy się burżuić na jakieś drogie rzeczy, tylko tak aktualnie was serii JRPG Final Fantasy.
Kurwa, Soulsy na gitarze chłop gra! Nakurwiamy mu rajda! On zaczyna dopiero, live'a zaczął. Ja go rajduję, widzowie, pozdrówcie go, dużo miłości mu dajcie i trzymajcie kciuki za niego.
Ja z Finali grałem tylko w 14, bo ja lubię MMO i bo stwierdziłem, że tak mi się Dzień dobry?
Ja tam pooglądam, a idę swoje rzeczy robić. Trzymajcie się.
Halo? What the fuck? Bonkol! Co tu się odjebało właśnie? <laughs> Co tu się odjebało? O Jezu.
Welcome home, good hunter.
<clears throat> Witam rajdowiczów. Gramy sobie, zaczynamy grać. Wow. Czekajcie, bo moje serce jeszcze ten, jeszcze nie jest przyzwyczajone do takich wielkich rajdów.
Welcome home, good hunter.
Pozdrawiam Nexosa i pozdrawiam ciebie, Piotrek, również.
Welcome home, good
Bonkol, jakby ktoś nie wiedział, <laughs> z moich widzów przynajmniej. Zakładam, że widzowie Bonkola pewnie wiedzą, o co chodzi. Ostatnio przyszedł Soulsy po raz pierwszy.
Welcome home, good hunter.
<laughs> A my przechodzimy po raz kolejny, ale tym razem na gitarze, więc dzień dobry. Witam wszystkich.
Welcome home, good hunter.
Ojej, co będą... <laughs> Poczekajcie, bo ja jeszcze... <clears throat> Okej, dobra. Jo cię kręcą, co tu się dzieje?
Welcome home, good hunter.
No właśnie, to jest dobre pytanie. Ja się trzęsę cały po prostu. Dziękuję jeszcze raz, Bonkol, za rajd.
Welcome home, good
Pierwszy raz w życiu mam taki ogromny rajd. Dotąd jak dostawałem rajda z 50 osobami, to już wtedy miałem lekką palpitację serca.
Unity 97, Gakibas dla wszystkich.
Więc jak teraz widzę, że jest kurwa ponad 900 osób, to no...
D.
Gracz DS-ów ma tremę, stary. Gracz DS-ów, który robi tak pojebane rany, to jest najbardziej introwertyczny człowiek na świecie, który nie jest przyzwyczajony <laughs> do bycia w centrum uwagi, okej?
Welcome home, good hunter. Welcome home, good hunter.
Umówmy się, że robiąc takie rany pewnie jesteś typowym piwniczakiem.
Welcome home, good hunter.
I ja nie powiem, że tak nie jest, bo tak właśnie jest, nie?